Witam serdecznie na kolejnej eksploracji. Chciałem pokazać Wam taki pewien dworek opuszczony. Jeszcze nie udało mi się wejść do środka, dopiero się do niego zbliżam. Więc nawet nie wiem, czy to głównymi się wchodzi, czy jak. Tak jak widać, z zewnątrz się prezentuje całkiem ciekawie. Myślę, że spróbujemy głównym wejściem. Bo chyba wygląda, jakby było otwarte. No, ktoś tu koczował. Czuć te zapaszki. No zobaczymy, co tu mamy ciekawego. To zobacz, do obejrzenia. Powiem szczerze, nie byłem, widziałem tylko parę zdjęć. No tak jak widzimy, sufit się rwie. Tam już się zarwał, tak naprawdę. Więc stan tego budynku nie jest zbyt bezpieczny. Mam jakiś obraz, to nie powiedział, jakąś ozdobę z koniami. Tu mamy takie fajne drzwi z jakimiś elementami, jakby witrażykami. Tu w tym pierwszym pomieszczeniu mamy gazetki. Z ciekawości zobaczymy na rok. Horoskop dwa tysiące dziewiętnaście. No, takie, takie jest tak staro, jak wygląda. Czekaj, bo to chyba jedno duże mieszkanie z tego, co słyszałem. Stoi otwarte, więc tu widać rozgardiaż konkretny. <clears throat> Szafka. Kable poszły w ruch. No ciuchy tak samo, tanie jakieś wina, czyli jakaś impreza tu była. Oszabrowane, tak jak widać, piec z metalu. Ładne, ciekawe zdobienia na górze. Tak jak widać, nie jest taki zwykły. Tylko coś tu jeszcze miał, jakieś fajne zdobienia. Tu chyba jakieś tanie wina. Butelki po tanich winach, ta, czyli żule tutaj sobie koczowali. Może ktoś jeszcze jest. Nie wiem, może kogoś trafimy. Razem zrobimy gorzki, gorzki smak. Wspólną eksplorację. Zajrzę tylko. Ole tu kurde, rozgardiasz. No dobra, zobaczymy zaraz. Chyba nie ma nikogo. Laleczka Chucky. No co tu mamy? Starą szafę, taką komodę. Komodę to nie no. Na ściankę, o. tysiąc pięćset puzli. Ciekawe czy... Zobaczcie. <laughs> Przecież to jest niemożliwe do ułożenia jak dla mnie, nie? Ale no... I tak chyba też to się poddał. Próbował, ale coś nie pykło. Może zgubił jednego puzla. <laughs> Zabrakło tu układanki. Mamy, proszę was, angielski, kasety, tak jak widać.
Oraz jakieś gazetki do nauki, lekcja pierwsza. Tak, lekcja jedenasta, co nieco potrafię. Więc mamy też, a to chyba sobie panie, z tego co kojarzę, do, do, tak, do stanika. Wypycha się, nie wiem, nie używam. Ktoś może mnie poprawić, tu jakieś też, nie wiem, skarpetki czy coś, saszetka pachnąca do szafy, tak, to też tak jakieś używałem do ubrań. Też mole chyba tam odstrasza ogólnie. Jest troszeczkę, widzę, jakiś pierdół. Mamy jakieś malutkie filiżaneczki. Tak powiem, nawet gustowne. Tamta też ma to swój klimacik, wszystko. Mamy też, tak jak widać, tu jakiś koszyczek z kurą. Latarnia, ciekawe skąd. Jo, joke. Nie piszę. Z jakiego miasta pamiątka. Mieściny. No ale tak jak widać pod nogami, o kurde, taka obroża. Nie, to jakiś pasek, pasek chyba. Dobra. Ładne, proste hafty krzyżykowe. Hafty polskie. Kurde. Ktoś tu lubił haftować, widać. Można. Tu chyba na cukier. Tak, glukoza. Jakiś zeszycik mamy. pięćdziesiąt lat pracy duszpasterskiej księży. I tu jakąś książkę, która, no, tak jak widać, jakaś końcówka tapety. Czyli jest trochę gratów. Szkoda, że taki syf zrobiony. Poradnik rodzinny, jakieś ubranka. Tu mamy jakieś liszki do wina. Mintos. Cuda, złoty pięćdziesiąt. dwa tysiące dziesiąty rok, dobre rady. Książeczka usług medycznych. A tu już widać przetrzepane, przeorane. Koneserzy tanich trunków. Może alkoholu tu szukali, nie wiem. No, nic ciekawego. Ale jakieś parę pierdółek znaleźliśmy. Nie lubię po takim syfie chodzić, no ale niestety filety ze śledzia. Tu mamy mniej więcej widok z okna. Firanki, telewizor już rozłupany. Drzwi tak samo. Ktoś tu chyba się... O, może że były zamknięte, ktoś się włamywał. Jakiś element metalowy, jeden się ostał. Szafa stara, jakaś wywrócona na bok z ciuchami.
Widać po tych krawatach, ubraniach, że właśnie jakaś starsza osoba, czy tak jak zawsze tutaj mieszkała. Mamy tą taką laleczkę, ktoś ją chyba sobie ułożył do zdjęcia. Tak wygląda mniej więcej kwiatek. Co to kurde były szachy? <laughs> Tak mi się kojarzy. Te figurki, wieża, jakiś goniec, konik. No, takie figurki do szach bym powiedział. Nietypowe. Nie widziałem takich. Mamy nawet zdjęcie rodzinne z jakiejś imprezki. Myślę się, że stąd pamiątka pierwszej komunii świętej. Kwiatki zmęczone życiem. O! Co to kurde, do jakichś rolków? Nie. Nie, no nie będę gadał głupot. Tu tak samo. Kwiatki i taką ciekawą buteleczkę znalazłem. Mam nadzieję, że to buteleczka, a nie coś innego. Ale tak bym powiedział. Tu jeszcze perfumki sobie leżą. Oj, tam taka druga. Myślałem, że kurde jakiś dildo znalazłem. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze jakaś noga od stołu, telewizory porozłupywane. O, caterpillary miodowe. Nic tak jak tego. Na zimę. Skitu chyba Timberland, kurde, jakiś. Tak po znaczku mi się wydaje. Już nie mogę się rozczytać. Ale tak jakby było. Timberland, proszę bardzo. Takie buty to kurde kilka ładnych stów kosztują. To biedą, biedą nie wieje tutaj. O, mamy tu meblościankę. Czaszka, prawdopodobnie koziołek bym obstawiał. Może sarenka, trochę zdjęć rodzinnych. Piesek bez nóg. Niestety. Sztuczne kwiatki. O, jakiś fajny ganek. Kurde, to powiem wam, że to co widziałem na zdjęciach. O, tu jaki ładny piec. To co widziałem na zdjęciach, no to kurczę słabo. Gorzej to wyglądało niż to co tutaj widzę teraz na żywo. Kolejna laleczka, jakiś taki kurde clown. <laughs> Trochę. Mamy jakiś fajny, widzę tu jakieś, nie wiem, ładne widoki, ale co to jest? U, coś po niemiecku, jakaś książka.
No, może po angielsku. <laughs> Ale ładne obrazy. Ładne widoki, hodowla koni nawet tutaj, proszę bardzo. Wszystko mamy wyjaśnione i piec tak samo fajny. Tu sianko, nie wiem czy to... Nie, myślałem, że może z dachu spadło. Ale piec też ładny, tu ma fajne takie zdobienia. Na górze tak samo, jakieś elementy, jakichś, nie wiem, kwiatków czy coś. No taki nietypowy. Tu mamy, tak jak widać, jakieś czajniki stare, metalowe na wodę. Proszę bardzo, tu jeszcze widzę balantajsik. Więc tak jak mówię, tutaj nie, nie ma biedy. Fantasy Comics. sto sześćdziesiąt stron. Magia, potwory, humor. Ale co to jest za komiks? Co to za bohaterowie? Nie wiem. Nie kojarzę. Tam tylko trochę Marvela. No i oczywiście tam Batman, te inne. Ale to nie kojarzę. Jakaś kobieta Ameryka chyba. Nie wiem, nie powiem. No to tak samo. Lekarz zaleci ci dietę. Jest troszeczkę tutaj pierdół. Nie będziemy się aż tak tutaj na tym spuszczać z tego względu, że nie chcę przedłużać tego filmiku. Tu taki fajny ganek, przyjemny, nawet kibelek jest. Jakby kogoś potrzeba. Przycisnęła akurat. O, tu widzę. Też taka fajna. Można powiedzieć kuchenka nawet. Grzałka i wszędzie właśnie butelki po tych winiaczach. Czyli tak jak widać, tak jak mówię, koneserzy tanich trunków byli tutaj nie jedną noc. Balanta jest to raczej nie ich. No dobra, idziemy do dalszej części, bo wiem, że jeszcze na górę można wejść, gdzieś na strych. Chociaż nie wskazuje nic na to, żeby można było, ale tak słyszałem. No, mamy tu jakiś obraz chyba. Taka kuchnia była tutaj, zanim ktoś meble powy-, powyrzucał. Tak. No, na cukier jakiś pojemnik. Ekspres taki do kawy przelewowy. Fajny, podobny mam tu jakaś grzałka, farelka. dwa tysiące czternaście kalendarz. O, dziesięć lat. Myślę, że tak będzie najrozsądniej, bo tamta z dziewiętnastego to... O, tu podłoga siadła. To na pewno nie, nie te czasy. Tu mnie ciekawi, co to za buteleczka. Zobaczcie, kurczę, papryczki, pepperoni. Jeszcze z jakimiś tymi. Nie wiem, jakie to, to kurde, jakieś nasiona nie, ale... No, coś fajnego. Nie widziałem takiej, takiego, takiego sposobu, że tak powiem.
Krem Nivea. No, jakieś papiery, paragony. Myślę, że dwa tysiące czternasty rok nam wystarczy. Nie ma co tu się doszukiwać, ale ktoś tu miał. Jakiś kowboj tu mieszkał. Patrzcie, kurczę, takie ze skóry. Z węża strażackiego. O, no widać, że to kurczę. Ma, ma, mało kogo stać na mieszkanie. W końcu w dworku, nie? Tu mamy też jakiś obrazek zmęczony. Tu kolejne kozaki, ale już damskie. Dobra, lecimy dalej. Co tu mamy? Absolut, kolejna flaszeczka. Rozwód, podział, rozwód, podział majątku, alimenty. Tu mamy na truskaweczki jakieś koszyczki, parę przetworów. O, jest wino za szesnaście pięćdziesiąt z pobliskiego sklepu energetyki. Kaganiec na psa. Czyli jak to wiadomo, na wsi ktoś. O kurczę, takie okularki. A, nie ma jednego. Bym był jak Jean Reno. Ale urwane niestety. Jeszcze parę fotek tu widzę, uda się fajnych cyknąć. Ponieważ miejsce naprawdę, mimo tego bałaganu i nieładu, to powiem wam, że mi się podoba. Nie wiem jak wam, dajcie znać w komentarzach. Dobra, gdzie jest to wejście na strych? Mnie ciekawi. Będę musiał chyba się rozłączyć. Na chwilę. Do piwnicy też jest zejście. Się na chwilę będę musiał rozłączyć, poszukać tego wejścia na górę. Chyba że coś pokręciłem i może to nie w tym domku. Znając mnie, to całkiem możliwe. Jakieś też buteleczki mocne. Ta. Zaraz, dobra, tu byliśmy. Tu jeszcze chyba też do piwnicy zejście. Tu są na górę schody. Dobra, są na górę schody. Znalazłem. Tylko tak jak widzieliście na początku, w tamtym miejscu akurat ten dach nie wygląda zbyt bezpiecznie. Więc tam oczywiście nie będziemy świrować. Zobaczcie, jaka piękna złota rybka. Zobaczcie, kurczę. <laughs> Jejku. Fishing bass, proszę. Jejku, bo się kręcił, to jeszcze pół godziny zdjęcia robił. Żeby to wszystko ogarnąć. Tam też jakaś waza fajna, ale potłuczona już niestety. No jest tu takich trochę gratów, nie powiem. Tu kurde, nie wiem co to jakieś narty.
Tak to wygląda, ale jakie sanki, no zobaczcie, proszę was. Teraz jak byłem z synkiem na sankach, kupiłem tego, to takie jakieś aluminiowe, wszystko się normalnie w rękach wygina. Mówię mu dziecku pięcioletnim. A tu zobaczcie, kurczę. Trochę by trzeba było zaimpregnować na pewno, bo też już mają swoje lata. Jakąś lakierobejcą czy czymś, ale, ale no widać, że to <clears throat> grube dechy są. Fajna konstrukcja. O, jeszcze by pojeździło. Dłużej na pewno niż te sanki, co teraz robią. No dobra, lecimy na ten stryszek. Zobaczymy. Tu jeszcze jakąś szafę mamy i taki kożuszek w środku. Na zimę. Idealny, chyba damski, tak mi się wydaje. Na mnie za mały. Torba. Też taka fajna, klimatyczna. Jakaś skóra. Tu jakieś kupy. Ptasie chyba. Dobra. Jeżeli tutaj jest na górę wejście, to jeszcze zobaczymy sobie ten stryszek, tak? Co tu mamy? Woda zdemi- zdemineralizowana. No, to ptak, myślałem, że ktoś tu się kręci. No dobra, ale schody na górę są tutaj. No tutaj są schody, nie? Tam jest wejście chyba jeszcze od innej strony. Wezmę szybko, skoczę. Najwyżej trochę przytnę ten filmik, bo tu jest jakiś pokój, ale to jest, mi się wydaje, że go widzieliśmy od tamtej strony, nie? Tak, to były te drzwi zabite dechami. Tu mamy główne wejście. Czyli tu jest wejście na strych, dobra. Mam nadzieję, że nic tutaj się, kurde, nie, nie, nie zmieni. Jesteśmy, kurczę. Zobaczcie, piękny obraz, naprawdę. Nie wiem, czy widać. To chyba coś z mitologii bym obstawiał. Może tak będzie lepiej. Jakieś ładne panie tutaj sobie odpoczywają. Się śmieją na polanie. Tam jakaś sarenka. Czy tam łania. Fajnie tu, powiem wam, klimacik. Jesteśmy na strychu, to mamy piękny turecki dywan wyłożony. Tam właśnie jest ten miejsce, gdzie się wszystko wali i sypie. No to jeszcze na strychu. Zobaczcie, ile jest łażenia. No tam filmik, fajne miejsce, nie powiem.
Myślałem, że ktoś tam się tego... Tu mamy jedno pomieszczenie. No, taki stryszek typowo, posiedzieć coś tam, nie wiem. Nie do mieszkania bardziej. Tu proszę bardzo. Pokój. Materac. Graciarnia, ale zobaczcie. V H S-y stare. Kasety. Panasoniki. Filmy ponagrywane. Nie, coś pięknego. Pamiętam, za dzieciaka nagrywało się. Laserowa misja. Sensacyjny. Czy ktoś sobie nadrukował jakoś? Aż do śmierci, coś tam. Yy, kurczę. Ale teraz mi wróciła, wrócił pamięć. <laughs> Znaczy wróciła pamięć sentymentalna taka. Bo jak pamiętam właśnie dzieciaka. Jakieś tam, nie wiem, dwadzieścia pięć lat temu. Nagrywało się właśnie takie kasety. Trzeba było to kupić, tam różną pojemność miały. Gdzieś tak było. I później można było sobie obejrzeć film. Jak na przykład w nocy leciał, albo nie mogliśmy. Akurat nie mogłem go oglądać. Takie były czasy, teraz tych filmów wszędzie, a nic ciekawego nie ma, nie? Mamy tutaj graciarnię taką, krzesło. No i właśnie to akwarium kojarzę, bo właśnie widziałem je. I tu niestety będzie szokujące odkrycie, ponieważ w środku jest, są dwa martwe żółwiki, a raczej pozostałości po nich, czyli skorupka. A tu co to jeszcze, jakiś wąż? Czy to ozdoba? Nie wiem. <laughs> Yeah. Ale akwarium bardzo ładne. Naprawdę, szkoda tych zwierzątek. Tu jeszcze chyba jeden taki malutki. Coś, ty jak krab to wygląda. Nie wiem, nie, krab z żółwiami i z wężem. Co to kurde za trójkąt. Dziwny. Ale to wygląda normalnie, oko ma jedno, jak krab. Tak, na bok ma łapki i tu ma szczypce. Ja miałem jakiegoś kraba. On tak bokiem chodzi śmiesznie, szczypcami sobie. Bierze do rączek. Tnie na kawałki i zjada. Jejku. Co to za miejsce straszne. <laughs> Kurczę, jeszcze walizka z ciuchami, zobaczcie. Normalnie ktoś spakowany do wyjazdu i to normalnie czyste, ładne ciuchy wyprasowane, przygotowane. Jak można powiedzieć.
O nie, no to widzę grubsza misja z tym miejscem. Tu mamy po laptopie. Tu mamy kolejne, zobaczcie. Kasety. Polskie orły, to po angielsku. Płyty. Scorpions. Ja pierdzielę. O. Kolejna sentymentalna podróż. Sandały niebieskie, koturna. O. Tu mamy jakiś tam, nie wiem, już taki chyba na kwiatki czy coś, prostownica jakaś do włosów. Na kasety, na kubki. Bardzo fajne miejsce. Dużo tutaj ciekawych elementów. Mamy kask nawet, nie wiem, na rower, na skrolkę. Dużo pozostałości, tak? Mamy trunki jakieś, buteleczki. Fajnie to musiało wyglądać, zanim ktoś to poprzewracał do góry nogami. Tu jakiś właśnie też tam wózek dziecięcy. O, taka brytwanka fajna. <clears throat> Tu jakiś misie, tar tarcza narzutki. Ale to taka... To nie są tanie rzeczy. Dziwne, że złomiarze takie rzeczy. Tego nikt nie zabrał. Czy taka gęsiarka nawet, coś takiego też wiem, że jest. No tam się sufit wali. Nie będziemy się wygłupiać. Mamy jeszcze misia zmęczonego życiem. Tu tak jak widać właśnie, no tam się zapada, tu się zapada. Zobaczcie, jaka dziura. O, piec kaflowy jeden został. Wanienka plastikowa. Czyli tu raczej nie było takiej mieszkalnej części, tylko stricte strych. Zaczął się walić powoli dach, więc już nikt nie inwestował w remont. Patrzcie, kolejny fajny pokój. Jejku, tu musiało kilka rodzin mieszkać. Jeszcze wejście na strych, ale tam zapewne tu już taka graciarnia stricte. Tu w tych widzę pokojach jeszcze mieszkały chyba jakieś dzieci. Możliwe, bo tak wygląda troszeczkę wystrój. Tu fajny fotel rozkładany. Kuferek. Taka walizeczka. Tu taki ogrodowy fotel. Też bardzo sympatycznie to wygląda. O! Zobaczcie, jeszcze gdzieś tam oparcie. Może zabrałem. Tu też mamy fotel. Rozkładany, zmęczony. Dobra, zajrzymy do tego pokoju. Już strychem nie będę was męczył, chyba że coś tam znajdę później. To dogram. Ale tam pewnie łyso. Chyba że jakieś gazety. Zobaczymy ten pokoik i zakończymy.
Też taki właśnie dziecięcy, jak mi się wydaje, chociaż ubrania widzę też dla dorosłych. Tylko takie ściany różowe. Mamy tak, no, kolejny piec kaflowy. Też tak jak widać nie jest to jakiś taki zwykły, tylko ma to jakieś elementy ozdobne. Czyli faktycznie taki styl dworski z ozdobami. Mamy komodę, słonik, który z małym słonikiem coś robi, chyba. Tak, to jest mały słonik, one chyba się przytulają czy coś. Wisła, patrz, jakie ładne pamiątki. O, kolejna laleczka. Police, police. Pszczółka Maja, czyli takie jakieś dziecięce książeczki. Tu jakiś stoniczek. Tu jakaś notatka. Ale te ozdóbki też fajne, ładnie to wygląda. Pocykam później. Myślę, że będą fajne zdjęcia. Tu mamy kurtkę. Ten taki hula hop, to się nazywało, do skakania, takie koło. Fotel, no i niestety tutaj tak jak widać, nie? Tu też taki fajny fotelik, ciekawy. Ale tak jak widać, ktoś tu wszystko powywracał do góry nogami, szukając kosztowności. Buciki jakieś takie nietypowe do baletu. <laughs> O, tu jakie, proszę bardzo. Z czubkiem. O, i kolejne kasety, zobaczcie, Graham Parker. O, jest tego trochę. Tu jakieś buciki, kożuszek. Taki fajny, cieplutki. Tu kurteczka też. Wszystko damskie. Puzzle tysiąc pięćset. Nie pamiętam co było, ale tutaj są konie do ułożenia. To chyba też były konie. Później sobie otworzę na filmiku, no bo to po prostu cyknę, ale też mi się wydaje, że to jest jakiś motyw z koniami był. tysiąc pięćset puzelków. No to kogoś poniosła fantazja. Mamy zeszyty, jakieś tam może ze szkoły. Królestwo bajki. Zobaczcie. Też takie ciekawe. Laleczka, komódka, hula hopik, buciki. No, powiem wam, że jestem zadowolony z tej eksploracji. Mam nadzieję, że wam też się podobała. Łowcy Złota. Jest jakieś parę jeszcze fajnych książek. Dziękuję za poświęcony czas. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Wszystkiego wam życzę dobrego i do następnej eksploracji.